Zmierzch nie pyta, zmierzch po prostu przychodzi. Zamyka oczy świata, ale otwiera przestrzeń ciszy. W tej ciszy mówi Bóg, w tej ciszy mówi Bóg. Witajcie, moi drodzy, szczęść Boże. Gdy dzień powoli gaśnie, a światło zachodu otula ziemię, gromadzimy się w imię Pana, aby powierzyć Mu to, co było i otworzyć serce na Jego pokój. On jest światłością, która nie zna zmierzchu. Zapraszam do wspólnej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie nasz Boże, dziękujemy Ci za ten dzień, za każdy oddech, za każde spotkanie, każde słowo. Przebacz nam to, co było słabe i przemieniaj to, co dobre, aby dojrzewało w nas ku Twojej chwale. Zanurz nas w Twoim pokoju i pozwól zasnąć w Twojej obecności przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Spocznij w Panu, duszo ma, spocznij w Jego pokoju. On jest łagodnością, On jest ciszą, On jest światłem w ciemności. Spocznij w Panu, duszo ma, spocznij w Jego pokoju. On jest łagodnością, On jest ciszą. Spocznij w Panu, duszo ma.
Kochani, wieczór to czas, gdy Bóg mówi najciszej, abyśmy naprawdę usłyszeli. Niech Pan rozświetli noc Twojego serca. Niech Jego pokój otuli Cię jak ciepły płaszcz. Niech Jego aniołowie czuwają nad Twoim domem, a Duch Święty niech obdarzy Cię spokojnym snem i nową nadzieją na jutro. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dzień odchodzi, nie potrzebuję już słów. Moje serce zna Twoje imię. Moje dłonie pustoszeją, ale Ty je napełniasz. Twoja obecność zostaje. Noc jest Twoja, noc jest Twoja, Panie mój, noc jest Twoja. Bracie, siostro, cisza nocy to nie pustka. To miejsce, w którym Bóg przygotowuje światło na jutro. Życzę dobrej, spokojnej nocy.